Niezwykle prestiżowe klubowe rozgrywki zbliżają się ku końcowi. Kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś będziemy świadkami emocjonującego, miejmy nadzieję, meczu finałowego w rozgrywkach Ligi Europy. To spotkanie nie ma takiego ciężaru gatunkowego jak Champions League, ale również cieszy się dużym zainteresowaniem na całym świecie. Stawka wysoka, a naprzeciw siebie stają dwie bardzo wyrównane i solidne drużyny. Czuć już naprawdę wspaniałą atmosferę na stadionie. Oby przełoży... Szansa! Czy przełamie impas? Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Teraz widzimy skład drugiej z dzisiejszych drużyn. Na bramce Maignan, w obronie Theo Hernandez wystąpi razem z Emersonem na bokach. Z przodu zagra Alvaro Morata. Doskonale się ustawił. Może coś być z tego podania. A zatem strzela. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Interwencja skuteczna, przejęcie piłki. Dochodzi do podania. Groźnie. Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Galeno. Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Doszedł do prostopadle zagranej piłki, będzie groźnie. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasięgów obronnych. Gdyby tego nie wykorzystali, okryliby się wstydem. Przewaga dwóch na jednego. To musiała paść bramka.
F C Porto rozpoczęło grę. Teraz musi szukać wyrównującej bramki. Pepe. Udało mu się ograć obronę. Kibice chcą strzału. To nie było trudne. Broni bramkarz. Fofana. Ależ teraz podanie w uliczkę. Czy strzeli? Piłka dalej w grze. Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Rozpoczyna się druga połowa, w której gracze Porto muszą gonić wynik. Najlepiej zaatakować już teraz, bo z czasem będzie trudniej. Rafael Leão szarżuje. Teraz będzie niebezpiecznie. Obronił, ale piłka w grze. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Doskonale to teraz obronił. No naprawdę, to dzięki nim, ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Gol! Była bramka przewagi, a teraz są dwie. Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry.
Świetna praca przy tym podaniu, dokładne dogranie wprost na nogę. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Galeno niestety traci piłkę. Poradził sobie z przeciwnikiem, ale już na posterunku mamy kolejne ogniwo linii obrony. Przerywają tę akcję. Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle. Uwaga na szansę! Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkę.
Podwyższyli zatem stan spotkania na trzy do zera. Fabio Vieira.
Piękne podanie, będzie ciekawie. Znajduje go piłka, teraz uwaga. Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Centra w pole karne. No i już po akcji. Christian Pulisic decyduje się na strzał. Za ten strzał to może w róg by byłyby punkty.
Siła była odpowiednia, ale precyzja, cóż, pozostawia dużo do życzenia.
I już skupia uwagę rywala na sobie. Ale podanie przejęte. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Zbiega ze skrzydła ku bramce. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową. Mocne, mierzone. Ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. I udało się zablokować. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. No, można było to rozwiązać lepiej. Pięć minut do końca meczu. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Zyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. Galeno. Może coś być z tego podania. Koniec meczu! Koniec finału Ligi